Dzień dobry Państwu. Yy, Chciałem Państwu pokazać yy, maila, którego otrzymałem wczoraj. I tu jest wydruk z tego maila. Zaraz Państwu yy, umieścimy to na końcu filmiku. I co chciałem powiedzieć. Do dzisiaj ludzie nie wierzą, że państwo nie, że Polska nie jest krajem, że jest tak naprawdę korporacją. Jest prywatną firmą, którą przyjęli, no już za czasów oczywiście stalinowskich, ludzie, a właściwie to nie ludzie, bo to są, nie wiem, dla mnie to są półzwierzęta, a nie ludzie, które niszczą własne gniazdo, żeby mieć kontrolę oczywiście nad innymi. I w tym dokumencie jest pokazane, jest to wydruk dokumentu ze Stanów Zjednoczonych, jest numer rejestracyjny podany, kto i tak dalej. Tu po osoba, która mi to przysłała, pozakreślała, co odnosi się do czego, pisząc po polsku też. I y, chciałem Państwu tak z grubsza pokazać, o co chodzi. Okazuje się, że Skarb Państwa Rzeczypospolitej Ludowej jest naprawdę w, w Stanach Zjednoczonych i tu jest adres Nowego Jorku. Ja nie będę tłumaczył tego z angielskiego, bo nie znam angielskiego akurat. Tutaj druga, drugi opis, czy strzałka, pokazuje, kto tym zarządza. Administrator, konsul generalny trzeciej R P. Wiadomo, kto jest trzecia R P. Następna, następne zakreślenie pokazuje nam, jaka kancelaria zarejestrowała Polskę jako prywatną firmę, tutaj pokazuje, pokazane jest na żółto, która mieści się w Wielkiej Brytanii, w Londynie oczywiście. I dalej jest na tej kartce pokazane, opisane. To jest koszt kancelarii, która zarejestrowała nasz kraj w Ameryce jako prywatną firmę, żebyście nie mieli wątpliwości. I tutaj jest adres tego. Tu na, na dole jest kwota podana, za jaką, na jaką kwotę to zarejestrowane i ile nas to kosztuje. pięćdziesiąt cztery miliardy dolarów, proszę Państwa. Każdy z nas, Polaków, jakby miał taką kwotę, którą oddajemy na tą mafię, która przejęła Polskę jako kraj i zrobiła z niej no, kraj niewolniczy, to jest pięćdziesiąt cztery miliardów. Jak to podzielicie na ilość osób w Polsce, to są już dziesiątki czy setki tysięcy, które każdy z obywateli polskich mógłby mieć do własnej dyspozycji. Mało tego, jest to całkowita kwota rejestracji trzeciej R P w Ameryce, żebyście nie, nie mieli wątpliwości, gdzie to jest i pod kogo podlegamy. Jesteśmy niewolnikami Ameryki. I koszt angielskiej kancelarii wynosi dwanaście procent prowizji z tego. Czy sobie Państwo wyobrażacie, jak jesteśmy grabieni na oczach wprost? Płacimy za coś, co jest w ogóle nam niepotrzebne. Po drugie, państwo nie może funkcjonować, nie będąc, nie mając własnego ym, ani rządu, bo to jest pra-, praktycznie dyrekcja jakiejś prywatnej firmy, czy zarząd. Dlatego się dzieją w Polsce takie cuda, yy, że sami już widzicie, chodzimy w maseczkach i tak dalej, chociaż jest to bardzo niezdrowe, bo oddychamy wtedy yy, tym, co wydychamy, więc namnażają się bakterie i zaczynamy zapadać na zdrowiu. To już pomijam, że tak się dzieje, ale praktycznie ta rządowa mafia sterowana odgórnie, to są marionetki, czy no, lalki, którymi oni się bawią. Yy, dzięki temu, że jesteśmy, nie jesteśmy państwem, mogą robić z nami co chcą. I do tego jeszcze ta prowizja, którą musimy odprowadzać. Czy proszę Państwa, czy jest to normalne? Wątpię. Ale tak się zastanowić, ile po-, y, obywateli polskich zdaje sobie sprawę, że takimi właśnie mykami czy oszustwami nasz kraj jest grabiony, gospodarka rujnowana, tym bardziej teraz przy tej pandemii świrusa, gdzie, nie wiem, w przeciągu może kilku tygodni wszystko padnie, już będzie nieodwracalna zmiana, no totalny upadek gospodarki. No i żeby wiele nie gadać, daję wam tu dowód, który powinien was no, zmusić do myślenia i jeżeli chcecie przetrwać w tym kraju, to nie wiem, co mam powiedzieć. Wyjdźcie na ulicę, brońcie własnej wolności, niepodległości, własnego życia i jakiegoś statusu materialnego. Jeżeli, <clears throat> przepraszam, nie zrozumiecie, kim jesteście, to zapomnijcie, że w tym kraju cokolwiek się zmieni. Tu jest między innymi taki apel do przedsiębiorców. Wiele czasu wam nie zostało, żeby gospodarkę jeszcze utrzymać. Jak zwolnicie wszystkich ludzi, którzy pracują, to ci ludzie nie będą mieli pieniędzy na przeżycie, a wy także, bo kto będzie pracował? Więc kapitał, jaki jest jeszcze wytwarzany na rzecz Skarbu Państwa, nie naszego zresztą, jak widzicie, tylko korporacji, która przejmuje te wszystkie finanse, to nie widzę świetlanej przyszłości dla naszego kraju w najbliższych już miesiącach, może góra latach. Ja jeszcze tutaj umieści, umieścimy link, gdzie jest zarejestrowany Urząd Skarbowy, który naprawdę nie jest Ministerstwem Finansów. Dlaczego więc płacicie podatki na prywatną firmę, która jest zarejestrowana w Warszawie, ale nie tam, gdzie pod innym całkiem adresem, ale to już nie będę o, o tego omawiał, bo nie pamiętam dokładnie, ale po prostu umieścimy link z adresem, gdzie N I P i tak dalej, gdzie ta firma tak zwana Urzędem Skarbowym jest zarejestrowana. Dziękuję bardzo.